Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. Mam dla Was dzisiaj drugą propozycję kartki wielkanocnej z wykorzystaniem tych samych stempli i oksydów, które widzieliście już w poprzednim tutorialu. Do przygotowania kompozycji wybrałam papier offsetowy biały, dlatego że na nim najlepiej odbijają się oksidy. W związku z tym mogę tylko, jakby, jak widzicie, raz postemplować i nie muszę używać do tego maszynki do stemplowania, no bo efekt jest zadowalający za pierwszym razem. Z papierem akwarelowym byłoby to trochę więcej roboty, bo jednak raz, że struktura samego papieru jest dość porowata, dwa, że właśnie on dość mocno pije te tusze, no to po prostu trzeba by więcej roboty włożyć, a tak przy papierach offsetowych nie ma z tym problemu. Z racji tego, że oksidy troszkę wolniej schną niż zwykłe tusze, to zawsze je podsuszam, żeby mieć pewność, że nie rozmarzę nigdzie mojej kompozycji. No i jak zwykle w takiej pracy dodałam odręcznie malowaną pisakiem ramkę, a żeby jeszcze coś na tym tle się działo i korespondowało do kompozycji, którą zaraz tutaj przygotuję, to dodałam odrobinę czarnych chlapnięć. Chlapnięcia możecie zrobić czymkolwiek, w sensie czy czarnym gesso, czy czarną farbą akwarelową, ale również świetnie do tego sprawdzi się po prostu tusz oxide. Ponieważ postawiłam na kompozycję w kolorze czarnym, żeby było kontrastujące do tego kolorowego tła i żeby ono było jakby tym głównym bohaterem, to zrobiłam napisy przy wykorzystaniu białego tuszu do embossingu, a na czarnym papierze offsetowym. I tak jak wszystkie elementy tej pracy, tak samo i um, elementy kompozycji są postemplowane tuszem um, Oxide w kolorze czarnym. A z racji tego, że te wszystkie elementy wycięłam niejako do linii, to żeby zamarkować ten biały papier, który będzie wystawał po bokach, no i też moje, powiedzmy, krzywizny wycięcia, to wykorzystałam mazak czarny, żeby to zamalować. Żeby nadać spójności pracy, również napis um, ma swoją własną ramkę, tylko oczywiście tym razem w kolorze białym, wykonanym białym cienkopisem. Główny element kompozycji, czyli króliczka, umieściłam na dość niskiej, ale jednak taśmie dystansowej. Ja całą kompozycję układam tak po prostu wklejając, ewentualnie niektóre z tych elementów również podklejając na małych kosteczkach dystansowych, tak żeby troszeczkę odstawały od tła.
I teraz nie pozostaje nic innego, jak całość przykleić do bazy i kartka jest gotowa. I oczywiście jest to jak zwykle kompozycja prosta i w miarę szybka do zrobienia. Tak naprawdę najbardziej czasochłonne to jest wycinanie tych elementów kompozycji, a całość, jak sami widzieliście, przyjemna i prosta. Tu również takie zostawiłam Wam element, że czasami wydaje nam się, że kompozycja i te elementy, które przygotowaliśmy, jest wystarczająca, a po ułożeniu już na kartkę okazuje się, że czegoś brakuje. I tutaj jeszcze właśnie dorzucam po dwa listeczki, żeby zapełnić kompozycję wokół króliczka. Jak zawsze mam nadzieję, że moja propozycja prostej kartki wielkanocnej przypadła Wam do gustu. I jeśli tak, to serdecznie zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę, jak również subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z nowo pojawiającymi się tutorialami. Na dziś to już wszystko. Niemniej zachęcam Was do pozostania na kanale i obejrzenia innych moich tutoriali. Tymczasem do zobaczenia, do następnego razu. Hej, hej!